W żniwa dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku redakcja portalu traktor dwadzieścia cztery kropka p l miała okazję przetestować najnowszy kombajn Claas Evion czterysta dziesięć, pracujący z przyrządem żniwnym o szerokości roboczej cztery i dziewięć dziesiątych metra. Był to najmniejszy model spośród całej serii, jednak różnic względem nieco większych braci nie ma tu aż tak dużo. Na plus oceniamy podczepianie headera, bowiem ze względu na bardzo dobrą widoczność z perspektywy operatora cała czynność była dziecinnie prosta i trwała zaledwie kilka minut. Co do zasady, Evion zastępuje w linii produktowej Claasa dwa modele, Avero oraz Tucano. Jednak pod kątem wydajności ma on być najbardziej zbliżony do Tucano czterysta dwadzieścia. Czy tkwi w tym ziarno prawdy? Zacznijmy od tego, że pięcioklawiszowy Evion nie posiada dodatkowego bębna młócącego A P S. W zamian za to wyróżnia się on bębnem młócącym o średnicy sześciuset milimetrów i szerokości tysiąca czterystu dwudziestu milimetrów. Czy to wystarczy, by w polu móc dogonić Tucano czterysta dwadzieścia? Claasa Eviona czterysta dziesięć ocenialiśmy przy zbiorze pszenicy plonującej na poziomie siedem do siedem i pół tony z hektara. Kombajn z headerem cztery i dziewięć dziesiątych metra bez problemu osiągał prędkość roboczą przekraczającą sześć kilometrów na godzinę. W praktyce po skoszeniu cztero i pół hektarowego pola o prostokątnym, regularnym kształcie udało nam się uzyskać realną wydajność około dwóch hektarów na godzinę, co przełożyło się na zebranie w tym czasie około czternastu ton pszenicy. Był to więc wynik zbliżony do pracy Claasem Tucano czterysta dwadzieścia. Jak zatem widać, brak A P S-u nie musi oznaczać spadku wydajności. Dużym atutem kombajnów Claas serii Evion jest wysoki komfort pracy operatora. Kabina została na tyle dobrze wyciszona, iż w czasie zbioru bez podnoszenia głosu można prowadzić rozmowę z drugą osobą znajdującą się na fotelu pasażera. Nieco głośniej robi się za to w czasie transportu, kiedy to na pierwszy plan wysuwa się hałas generowany przez układ jezdny. Modele kombajnów Evion czterysta dziesięć, czterysta trzydzieści i czterysta pięćdziesiąt różnią się także pojemnością zbiornika na ziarno. W przypadku najmniejszego z nich wynosi ona pięć tysięcy sześćset litrów, dla średniego sześć tysięcy pięćset litrów i aż osiem tysięcy litrów dla Eviona czterysta pięćdziesiąt. Dostrzegliśmy dużą wydajność rury wyładowczej, która przy wydajności do dziewięćdziesięciu litrów na sekundę pozwalała na całkowite opróżnienie zbiornika w około minutę.
Sercem kombajnów serii Evion jest sześciocylindrowy silnik produkcji Cumminsa o pojemności sześć i siedem dziesiątych litra, generujący w zależności od wybranego modelu dwieście pięć, dwieście trzydzieści jeden i dwieście pięćdziesiąt osiem koni mechanicznych. Nam w czasie zbioru pszenicy kombajn Claas Evion czterysta dziesięć zużył średnio około szesnastu litrów na hektar oleju napędowego, co uznajemy za dobry wynik. Pozytywnie oceniamy działanie siekacza słomy, który bardzo dobrze poradził sobie z pocięciem resztek pożniwnych i równomiernym rozrzuceniem ich na całej szerokości roboczej. Warto w tym miejscu wspomnieć, iż testowana przez nas maszyna wyposażona była w standardową liczbę pięćdziesięciu dwóch noży, a w opcji znajduje się siekacz Special Cut, wyposażony w aż siedemdziesiąt dwa noże. Podsumowując, produkowany w Chinach Claas Evion czterysta dziesięć zrobił na nas bardzo dobre wrażenie i zdecydowanie zaskoczył stosunkowo dużą wydajnością, jak na kombajn o mocy zaledwie dwustu pięciu koni mechanicznych. Maszyna jest stosunkowo prosta w konstrukcji i w serwisie, przez co powinna dobrze wpasować się w segment gospodarstw o areale do około dwustu hektarów.